Niestety w 1/32 finału Pucharu Polski przegrywamy z Górnikiem Łęczna. Proszę panią trener o opinię do tego spotkania.
Tak jak powiedziałam, no, spotkały się niestety w 1/32 już dwie bardzo dobre ekipy. Myślę, że pierwsza połowa nie była do końca taka, jakiej sobie życzyliśmy, jak zakładaliśmy, że zagramy. W drugiej połowie na pewno myślę, że stworzyliśmy dużo sytuacji. Szkoda, że nic nie wpadło. Nie był to zły mecz w naszym wykonaniu, więc to jest taki dobry, że tak powiem, prognostyk na za 2 dni. Mierzymy się z mistrzem Polski, więc mam nadzieję, że tutaj głowy dziewczyny szybko podniosą do góry i za 2 dni powalczymy.
No można właśnie powiedzieć, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, bo mieliśmy okazję na 1-0, potem niestety padła bramka, mieliśmy okazję na remis i potem znów wpadła bramka już na 2-0, więc troszkę dzisiaj brakło może szczęścia.
No ja tu raczej w sporcie nie ma szczęścia, jest po prostu dobre przygotowanie. Ekipa przyjechała z Łodzi, tak samo jak my, dobrze przygotowana do tego spotkania. Tak jak powiedziałam, było to otwarte spotkanie. Moim zdaniem, każdy mógł wygrać i cieszyć się. Wykorzystały sytuacje przyjezdne po naszych, tak naprawdę po pierwszym błędzie, taki niedogodna sytuacja w polu karnym. Tam myślę, że było nieporozumienie małe między naszymi zawodniczkami. Pierwsza bramka wpada. Nie spuściłyśmy głów, dziewczyny walczyły do końca. Mogłyśmy wyrównać niestety. No. Dostałyśmy 2-0 w 88 minucie, no i to trochę już zamknęło mecz.
Z podobnego meczu na podobnym poziomie spodziewamy się w sobotę z liderkami tabeli.
Zdecydowanie tak. Tak jak powiedziałam, to było dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Mam nadzieję, że za 2 dni teraz tak naprawdę podstawa, żebyśmy się dobrze zregenerowały.